Prezydent Wrocławia, Jacek Sutryk, stanął przed poważnymi zarzutami w Śląskim Wydziale Prokuratury Krajowej. Jest oskarżony o wręczenie korzyści majątkowej byłemu rektorowi Collegium Humanum w zamian za dyplom tej uczelni, którego nie zdobył legalnie. Dodatkowo Sutryk miał wykorzystać ten nielegalnie pozyskany dokument do wyłudzenia 230 tysięcy złotych, korzystając z niego do zasiadania w radach nadzorczych różnych podmiotów samorządowych. Naczelnik Śląskiego Wydziału PK, Tomasz Tadła, podkreślił, że przesłuchania i konfrontacje trwały kilkanaście godzin, w wyniku których Jacek S. oraz Marian D. zostali objęci wolnościowymi środkami zapobiegawczymi, a B. Prorektor Collegium Humanum i jego żona zostali tymczasowo aresztowani. Proces ten jest częścią większego śledztwa dotyczącego nielegalnego uzyskiwania dyplomów na tej uczelni, co wiązało się z korupcją. Po wyjściu z prokuratury, Sutryk stanowczo zaprzeczył stawianym mu zarzutom, twierdząc: nie wręczyłem żadnej łapówki. Sprawa ta z pewnością przyciągnie uwagę opinii publicznej i może mieć istotne konsekwencje dla lokalnej polityki we Wrocławiu. Jacek Sutryk, prezydent Wrocławia, stoi w obliczu poważnych zarzutów dotyczących wręczenia korzyści majątkowej byłemu rektorowi niepublicznej uczelni Collegium Humanum w zamian za dyplom, który miał mu umożliwić zasiadanie w radach nadzorczych różnych podmiotów. Skąd miał nielegalnie uzyskać 230 tysięcy złotych? W odpowiedzi na te oskarżenia Prokuratura Krajowa zastosowała wobec Sutryka poręczenie majątkowe w wysokości 200 tysięcy złotych oraz dozór policyjny, w tym zakaz kontaktowania się z innymi uczestnikami postępowania. Podczas ostatniego przesłuchania, które trwało kilka godzin, Sutryk skomentował zarzuty jako absurdalne. Po opuszczeniu prokuratury Sutryk zapewnił dziennikarzy, że nie przyznał się do winy i złożył obszerne wyjaśnienia. Zaznaczył, że kwestie poruszane przez prokuraturę były mu znane już od prawie 2 lat, co pozwoliło mu przygotować się do obrony swojego stanowiska. Prezydent Wrocławia wyraził przekonanie, że nie ma powodów do rezygnacji z pełnionej funkcji, argumentując, że prokurator nie zastosował wobec niego zakazu pełnienia funkcji publicznych, co mógłby uczynić, gdyby zarzuty były bezpośrednio związane z jego urzędem. Dodatkowo Sutryk skrytykował sposób prowadzenia przesłuchań, wskazując, że większość czasu spędził na czekaniu, a nie na udzielaniu wyjaśnień. Na pytanie o możliwy polityczny kontekst sprawy, Sutryk stwierdził, że nie jest w stanie jednoznacznie określić motywów stojących za działaniami prokuratury, ale zauważył, że przez ostatnie lata był wielokrotnie wystawiany na różnorodne próby i kontrowersje, które zdaniem niektórych mogą mieć podtekst polityczny.